Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bimbaj. No to jest kolejny mecz naszej B-klasowej drużyny <laughs> w walce o A-klasę. Dobra, słuchajcie, ja się loguję, robię questy, piękne kobiety. Wszystko tu jest, to co trzeba. Przypominam o możliwości wspierania kanału. Macie dostęp do wcześniejszych do wszystkich filmów. Macie dostęp do wakacji z Dubaju, z Hongkongu i z Czechosłowacji. <laughs> Zrobimy te podstawy. No i lecimy, lecimy. Nie wiem, po co to robię, chyba dla treningów. Dobra, jest. Ja sobie muzę w tle odpalam. Zgadnijcie jaką. E, niestety wy tej muzyki nie możecie słyszeć, bo to jest muza z prawami autorskimi. Ale powiem wam, to jest muzyka z lat osiemdziesiątych. Teraz leci Michael Jackson, Thriller. No zresztą widać, jak tańczy, nie? <laughs> Jaka faza. Wy macie tam inną trochę muzykę. Też fajną, też fajną. Jakieś pobrzdękowa, jakieś brzdęki z Afryki, nie? Mam trzysta końców, mogę ich użyć. Tak wygląda nasz skład. Marcus Thuram. Jedziemy, nie? Coraz mecze te trudniejsze są. Ale my też nabieramy doświadczenia. Nieźle, może dzisiaj... Nie, do drugą nie dzisiaj. Jedziemy. Szkoda czasu. Zaraz wrócę.
O, kto się boi dzisiaj? Kto się nie boi z Bimbajem zagrać? Ta drużyna jest na tyle mocna mentalnie, można powiedzieć bezlitosna nawet. <laughs> Bezlitosna. B to wchodzi. Giroud. Wszyscy pamiętamy tą bramkę Giroud z Q. Z trzeciej nogi. Szoboszlaj na C M F-ie. Bez D M F-a gra chłopak. I jest ten nowy Calafiori. Harry Kane jest. Oby nie, oby nie ten Harry Kane, co kiedyś mnie pogrążył. Może ten będzie zepsuty. Zdrowie, panowie i panie. Jakieś panie oglądają? No, a mimo jakbyś miał inny ryj, to może bym zerknęła, tak to nie ma na co. Ale faceci na tutaj, na wybiegu też czasem chodzą.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje.
<clears throat> No dobrze. Beto. Od razu zmiana zawodnika. Czekajcie, wyłączę tę liczbę widzów, bo chyba nikt nie przyjdzie na offline stream. Dobra. Graj, kolego, bo zrobię to rozustawienie, co cię zabije. Giroud. No kurczę, no mnie to tak denerwuje, jak oni tam kombinują zawsze. Nie wiem, co oni kombinują. Mnie to denerwuje. Byli przed chwilą w ustawieniach, ustawiali, włącza się mecz, pauza.
Nie zaczniemy dzisiaj. Jezus Chryste, chłopie, tu nagrywam, materiał, taśma mi ucieka, zaraz mi wciągnie do magnetowidu. <laughs> Dobra, jedziemy. Onana, zaczynam Schlotterbeck, wszyscy pamiętamy te jego dobre występy. Giroud, De Paul. Onana zablokował, dobrze. Mendes, szeroko wybiega już Robertson, Robertson, Beto. Nic z tego, jeszcze raz Mendes. Mój błąd. Tomiyasu. O, ależ mi zabrał piłę kluczową. Schlotterbeck, nie możesz dać. Dobrze, bardzo dobrze. James. Mój błąd. Mój błąd. Po kolejny. Schlotterbeck. No, blisko było. Beto. Onana, szeroko. Van Dijk. James. Tomiyasu, dobrze. Mendes. Prawie Giroud. Błąd. Aż prawie im wyszło. Prawie im wyszło. Giroud walczy. Beto. Onana, musisz, musisz Onana. Bardzo dobrze. Beto. Giroud.
No patrz, jak mnie zablokował. Onana. O, ale farciarz. Mendes się wraca. Beto. A coś słabo wygrywa te główki. To słabo wygrywa. Ma tam jakiegoś niskiego gościa, nie może sobie poradzić. Jeszcze raz Beto. Nie nie przejmuj się. Robertson. James. jeden zero. Wojtek. Mój błąd znowu. Za dużo błędów popełniam. Schlotterbeck. Oj, nie zablokowałem. Niedobrze. Jeszcze powtórkę ogląda. Nie, nie ogląda. Jest to suma summarum moich błędów. Bardzo dużo błędów popełniam w tym meczu. Musimy się obudzić, panowie. Schlotterbeck. Mendes. No dobra, dobra. Giroud. Potrzebujemy trzeciej nogi. James. Dobra piła była. Schlotterbeck. Robertson. Kane wygrywa główkę. James. Ryzykownie. Depol przegra. Myślałem. Mendes. Spokójmy grę. Giroud.
Mendes. Beto. No coś słabo gra ten Beto. Co on dzisiaj? Mendes. Beto. Oliver Giroud. Szeroko. No połapał się mój przeciwnik. Schlotterbeck. Z Kane'em nie może sobie poradzić. No nie jest ciekawy, nie jest ciekawie. Nie mogę strzału nawet oddać. Dwie wrzutki były. Beto tam się męczy. Z kim on tam się męczy? Z kimś, nie wiem. Martinezem czy Upamecano? Kimmich, Calafiori? Powinno w masło wchodzić.
Senhoras e senhores, só é permitido beber nas áreas indicadas no mapa.
Chyba będzie pierwsza porażka.
Agradecemos a colaboração.
Bo ja nie mogę akcji stworzyć. Jeszcze jest Os- Osimhen w obwodzie. Pellegrini. Osimhen. Oj, Sorloth. Może trener ich wpuści. Dosyć wcześnie, bo widzę, co się dzieje. Beto. Schlotterbeck. Nie mogę wygrać z główki z nim. Ja pierdzielę, jeszcze takie, takie mi zabiera piłki. James. Robertson. Kibice zamarli. Robertson. Giroud. Trzecia noga. Schlotterbeck. Ciężko się walczy z tym Kane'em. On ma aerial budowany od razu. Dobrze. Oj, moja wina. Beto się przebudził. Onana, technicznie. Fu, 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 fu. Na skrzydło. Tego. Onana znowu, ale, ależ błędów kolegów naprawia. Beto. Calafiori tam gra na stronie. Dobrze gra.
Público presente na partida de hoje, setenta e dois mil trezentos e seis espectadores.
Calafiori tam gra sobie na lewej pomocy, obronie.
Substituição no time do Botafogo. Camisa
Giro schodzi. Sorloth wchodzi. Witaj, panie Sorloth.
pelo jogador vinte.
Czas troszkę rozluźnić atmosferę chyba. James. Tomiyasu. Już błędów nie popełni. Robertson. Znowu będzie asysta chyba. Robertson. Ajajajajaj, trochę się pogubiłem. Robertson jest wszędzie. Mendes. Robertson. Mendes. James czeka. Mendes. Prawie wyszło. Onana, musisz. Spokojnie, Beto. Ależ zagrali, ależ zagrali to. No i w takich momentach się przydaje właśnie ten wzrost u tego, u Mendesa. No to jest taki wyższy troszkę, metr osiemdziesiąt wzrostu. Boczny obrońca. Nie lubię takich, ale są takie momenty, że się przydaje. Mało tych momentów jest. No nie, no bez jaj, bez jaj. Bez jaj, co tu w ogóle się wydarzyło? Chłopaki, no przejmuje gość w środku. Czy on nie jest szybki nawet ten Kane.
E o gol!
Bez asekuracji jakoś. O Jezu.
Do segundo tempo pelo jogador camisa.
Schlotterbeck, próbujemy. Osimhen na boisku. Onana.
Substituição no time do Botafogo.
Mogę wychodzić bramkarzem.
vinte e um. Camisa nove.
Schlotterbeck.
Deixando o campo para a entrada de camisa quarenta e cinco, camisa oito.
Sorloth. Niedobrze. Mendes niedobrze. No nie, no nie gadaj. Schlotterbeck. Znowu ten Kane. Seaman. Pellegrini. Pellegrini. Szeroko. Do Sorlota. A, nie zdąży Sorloth. Zły przerzut. James. O, Seaman. James. A, to ładnie zrobił Pellegrini. Schlotterbeck. Teraz troszkę przycisnęliśmy wysoko.
Schlotterbeck. Kane. Ciężko mu się walczy z tym Kane'em. Podobny wzrost mają w sumie. Schlotterbeck metr osiemdziesiąt osiem, Kane chyba metr osiemdziesiąt dziewięć. Nie. Schlotterbeck. Wojtek. Ostatnia akcja. Dawaj, lecimy panowie.
Teremos três minutos de acréscimo.
Sorloth. Wszyscy znamy tę akcję. Nic z tego. Jeszcze nie koniec Tomiyasu. Onana. Ucieka. Jak zrypałem. Jak zrypałem, panowie. To była akcja bramkowa. To była akcja bramkowa, ale zrypałem. Ajajajajaj. Niestety. Niestety. Była bramka. Robertson zszedł do środka zamiast podawać, nie, to chciałem strzelić. O, minus pięć. Niestety. Trzymajcie się. Do następnego. Hej.